8!
Hej, cześć, witajcie, jestem Damian i witam was bardzo serdecznie w kolejnym openingu na 2 ekrany. Jest dzisiaj ze mną Yoshi Hitomayoshi.
Dzień dobry widzowie, słuchajcie, na samym starcie, a może to powiemy czy teraz, czy później?
No, możesz mówić, śmiało.
Dobra, słuchajcie widzowie, gadaliśmy z Damianem przed nagrywaniem tego odcinka i słuchajcie, jeśli pod tym materiałem będzie 80 tysięcy łap w górę, to nie dość, że nagramy drugi taki odcinek, to jeszcze, no, będą inne rzeczy, ale o tym powiemy zaraz, jak Damian zrobi wstęp, wiecie o co chodzi widzowie, łapka w górę zostawcie.
Okej, dobra Yoshi, super. Sprawa jest taka, słuchajcie, pod poprzednim odcinkiem ze Smilexem, gdzie robiłem właśnie podwójny opening, zostawiliście 40 tysięcy łapek w górę.
Ale słabo, słabo.
Nie, 40 tysięcy to jest naprawdę dobry wynik, ja tutaj się mega cieszę, że tyle było.
A, mogą więcej zostawić.
No, mogą, ale słuchajcie, w tamtym filmie była zasada jasna, że każdy 1000 łapek w górę to 10 zł więcej, które wydam właśnie w kolejnym odcinku. No i dzisiaj z Yoshim przez to właśnie wydamy 400 zł w Brawl Stars, oczywiście z kodem Damian.
O stary.
<laughs> Ja już wpisuję kod Damian, jest pisany, a ty nie masz?
Oczywiście, o właśnie, czekaj, bo jako Damian muszę wpisać. O, czekaj.
Dobra, okej.
A zasoby to się, jak to się kupuje?
No stary, normalnie kod musisz pisać.
O, wpisz kod. Dobra. D, A, M, I, A, N, P, O, V.
No.
Słuchajcie widzowie, bądźcie jak ja, piszcie kod Damian.
Polecam bardzo serdecznie.
Pisz.
<laughs> No, i także my już możemy praktycznie kupować oferty, to co, od czego zaczynamy?
Cyk! No i jazda widzowie.
Bo akcja jest taka, że kupimy właśnie tą ofertę pierwszą od lewej, tą tutaj w środku, tego megaboxa na promocji i doładujemy jeszcze właśnie 360 gemów, czyli wydamy dzisiaj właśnie po dwie stówy, czyli łącznie 400 zł, tak jak to wcześniej mówiłem, tak jak wam wcześniej obiecałem.
Proste, że tak.
No i słuchajcie, jest jeszcze jedna sprawa, ponieważ ja bym chciał robić częściej takie openingi na 2 ekrany, więc za każde 1000 łapek pod tym filmem w następnym openingu będzie właśnie też 10 zł więcej, także koniecznie zostawcie łapkę, jak będzie 100 tysięcy, to wydam 1000 zł w kolejnym openingu, ale to raczej ciężko.
No to mnie nie bierz, to mnie nie bierz do tego filmu.
<laughs>
Ja nie chcę wydawać pieniędzy aż tyle.
O, i możecie napisać właśnie w komentarzu, z jakim youtuberem powinienem kolejny opening zrobić. To co, Yoshi? Ja biorę pierwszy od lewej, co? Pierwszą ten pakiecik taki wielkanocny pierwszy.
No dobra.
Wait, co jest?
Wielkanocny pakiet rozwoju. Dobra, no to kupuję wtedy, co?
Ej, co się dzieje? Bo tu jest tak, jak to klikam, kliknąłeś to? Tutaj trzeba jakieś punkty, tu punkty można od razu komuś dać, co?
No.
Okej, no dobra.
Wytyfy, okej. No to ja daję Jessie.
No dobra. Jessie, zostań moją Jessie. Ja daję Stu, bo na Stu mam bardzo mało. Okej, już mi przetwarza tą ofertę i już będzie płacone.
Okej, muszę, już kupuję, już jest płacone.
Dobra. Też jest płacone.
Uwaga. Siup. Zakup pomyślnie sfinalizowany.
Dobra.
Dobra, mam już skrzynkę pierwszą. O, Major sobie je tego, kanapkę.
<laughs> O, to pozdrawiamy, smacznego. Dobra, ja tu już punkty do Stu też odebrałem. Okej, mam pierwszego megaboxa, gotowy?
No dobra, stary, dawaj.
No to dawaj, na 3, 4.
Uwaga.
3, 4, boom.
3, 4. Siup. I uwaga, 5.
Ja mam 5.
Aj, dobra.
To samo, dobra, to skipujemy, skipujemy, skipujemy.
No to przeklikujemy, przeklikujemy, to nie ma co. Dobra, cyk.
Okej, jest drugi megabox. Ej, a ja zapomniałem powiedzieć o jednej rzeczy. No i to najważniejszej w sumie.
No.
Bo słuchajcie, już naprawdę bardzo, ale to bardzo mało brakuje do miliona na moim kanale. Także mordeczko, jeżeli masz na dole taki czerwony przycisk subskrybuj, to koniecznie go wciśnij. Zrób tak, żeby był szary, zasubskrybuj mój kanał, bo na milion będzie naprawdę bardzo fajny specjal. A wiem, że cały czas 50% osób, które ogląda moje filmy, no nie subskrybuje mnie. Także no trzeba to zmienić, także no koniecznie mordo zasubskrybuj, wbijamy ten milion. A ja trafiam w tym momencie Amber, boom.
I I widzowie, jak jesteście tam na dole, to zostawcie tego lajka, bo na 80 tysięcy lajków zrobię kanał Brawl Stars. Ok, dobra. <laughs> Super, dobra.
Dobra, dobra. Ej, stary, bo ja powiedziałem, że wbijamy milion, a ja trafiam legendę i mam właśnie 6 przedmiotów.
Jazda.
A ty jak?
A ja mam 5, więc smutno mi.
Ja... Najgorzej.
Niestety.
Ej, w ogóle Yoshi, po takiej przerwie otwierasz pierwsze megaboxy i nic ci nie wypada, to jest coś nie tak, halo, Supercell, to powinno jakoś lepiej zadziałać.
No właśnie, ja nie wiem, smutno mi trochę, ale wspieram z kodem Damian, to powinno mi to szczęścia dodać.
Dzięki. <laughs> Gościu, ale to tak nie działa, <laughs> spokój się.
Ja idę do ciebie zaraz, ty złodzieju, ty.
<laughs> Dobra, ej, bo ja mam jedynkę świecącą. Jak trafię legendę, to możemy kończyć odcinek. Ej, on tu idzie.
Dawaj moje pieniądze.
Jak już przyszedłeś, to dawaj, klikaj.
Dobra, ale tu ja...
Tu, nie, u mnie kliknij, u mnie, dawaj.
A, dobra. Czy ja...
Star Power, dobra.
No, jest okej.
Uzdrawiający cień, super atak otwiera międzywymiarowy portal, pojawi się, okej. Ej, fajnie, spoko. Ja się cieszę akurat z tego Star Powera, przyda mi się do Power League'a. Dobra, Yoshi.
Super, nie wiem, o co chodzi, ale cieszę się.
Lecimy z kolejnymi megaboxami.
Dobra, to ja w międzyczasie kupię tą ofertę z kodem Damian i idę do pokoju swojego.
<laughs> Ej, on będzie potem cały czas ode mnie chciał jakieś rzeczy za to, że kupuję dzisiaj z moim kodem wszystko w sklepie. No nie! Ej, słuchajcie, musicie koniecznie wpisywać kod Damian w sklepie, bo będzie ze mną nieciekawie. Coś czuję, że Yoshi mnie będzie gnębił.
Dobra widzowie, ja zrzucam z siebie nawet bluzę, bo no po przerwie małej jesteśmy. Kartę mi zablokowało, tak dużo gemów kupiłem z kodem Damian, że zablokowało mi gemy.
Najwidoczniej tak to działa. Dobra, Yoshi, jak to wygląda u ciebie? Doładowałeś teraz gemy, tak? Te co miałeś, czy jak?
Tak, mam 360 gemów, 70 właściwie.
No dobra, no to ja też już lecę doładować od razu gemy, także klik.
No to stary, mi się wydaje, że oferta na mega skrzynkę za 49 gemów trzeba odpalić. Tak mi się...
Tą teraz mega skrzyneczkę, taką ten? No dobra.
Tak, dawaj, dobra, słuchajcie, kupujemy w takim razie.
No dobra.
Oczywiście pamiętajcie, wszystko z kodem Damian. I uwaga, cyk, ja już otworzę.
<laughs>
<gasps> 7! 7 mam 7.
Ej, dobra, to mam pomysł. Ja klikam tego megaboxa, pójdę do ciebie, nie będę patrzył co jest trafiane. I od razu zobaczymy u ciebie tą siódemkę.
Okej.
Dobra, klik.
Dobra. Stary, jest 7, to jest niesamowite.
Co za chłop? Ale to zrobił.
Dobra, dobra widzowie, otwieramy, uwaga.
Dobra, dawaj.
No to tutaj standardowo to sobie możemy skipniemy.
Musi być jakiś zadymiarz, 100% zadymiarz, nie?
Dobra, i uwaga. Teraz będzie coś, co nie? I uwaga, uwaga, 1.
Mhm, już coś nowego.
Okej, Star Powerek do Bo. No nie wiem, nie gram Bo, ale uwaga, co teraz? O, no nie, co jest?
<laughs>
Nie, 2 do Bo, no nie, ale lipa. W sensie fajnie, ale nie gram Bo i dostałem 2 do Bo, ale dobra, no.
Pokaż ligę.
Dobra, przyda się, super.
Ej, dobra, stara, a co ja mam? Ej, ja mam szóstkę!
Co?
Ty, ja miałem szóstkę na tym megaboxie, co wyszedłem.
Dobra i co?
Dobra, klikam.
Okej. To jest niesamowite, jakie dropy są.
Dobra, jedynka świecąca, uwaga. I co to będzie?
Dawaj.
Ej, też Star Power, tylko hard ducha do Gina.
Proponuję teraz, ja na przykład mam mega skrzynkę na promocji za 60 gemów teraz, jeszcze jedną do kupienia.
Uuu, to ja takiej nie mam, ale to ja mogę, słuchaj, za 80 gemów kupić w takim wypadku.
Dobra, no to jazda w takim razie. Kupiona sobie, kupiony megaboxik, widzowie. Oczywiście wiadomo z jakim kodem. <laughs> Dobra, i teraz tak, otwieramy, cyk.
<laughs>
I uwaga, ile? 8!
Co ty gadasz w ogóle? Nie, niemożliwe.
Mam 8!
Nie, widzowie, łapa w górę. Każdy musi zostawić łapę w górę, naprawdę. Łapa do góry. To jest niesamowity odcinek.
Ale że 8? A pamiętasz, co miało być za 80 tysięcy lajków?
Dobra, uwaga.
Czy to się jakoś nie łączy? Oh my god.
Nie, widzowie, ja chyba muszę kanał Brawl Stars założyć, naprawdę. Dobra, uwaga, to skipuję.
Ej, wiesz, że nie powiedziałeś tak naprawdę, co będzie za 80 tysięcy lajków.
Nie powiedziałem?
Stary, nie powiedziałeś.
A, no to widzowie, 80 tysięcy łap w górę. Zakładam kanał Brawl Stars i będę z Damianem nagrywał tego, fajne rzeczy, więc możecie zostawić lajka.
No i co odcinek ósemki będzie sobie trafiał gość, nie?
Dobra, stary. Dobra, otwierać?
No dawaj.
Dobra, uwaga, pierwsze to jest, okej, gadżet do Nity. Bardzo fajnie, bo ja lubię. Sztuczne futro. Uwaga, następny. Gadżet do Tary. I uwaga, ostatnie.
No i teraz.
I uwaga. <laughs> No nie no, gadżet do Bula.
<laughs> Jezu. Ile tego?
Ile tych gadżetów?
Ej, dobra, Yoshi, szybka sprawa.
Ile?
Ilu masz zadymiarzy? 45 wszystkich.
A ile tych zadymiarzy nowych? Ja mam 14, mam do odblokowania jeszcze.
O, no to masz co trafiać. No to nie, no czemu te gadżety tak ci wypadają? Dobra, ej, to jest moment, żeby kupić ofertę za 7 dyszek. Co ty myślisz?
Dobra, zobaczmy, czy mi karty nie zablokuje znowu, widzowie.
Oj, tak.
Jak mi zablokuje kartę, to nie wiem, fikołka robię naprawdę. Uwaga.
<laughs> Okej.
Gotowe, jest! Dobra, z kodem Damian kupione.
Kup. Ty, ja mam jakieś potwierdzanie, żeby mi teraz... Dobra, działa. Klejnoty, monetki, megaboxik.
Klejnoty, złoto. Dobra. Megabox. Uwaga. Pup, nosem. 5. Dobra, to przeskipuję tą piąteczkę, co?
To ja łokieto, pyk. Szósteczka z łokcia, okej. I czy to będzie Amber, legenda? Jedynka już jest, dobra. Ja nie patrzę, nawet na słuch. Bum. Dobra, słyszę, że to jest jakiś gadżet albo star power, raczej star power.
Okej, dobra, uwaga. Otwieram teraz też łokieto. Tyk. I uwaga. A, piątka.
Dobra, to ja normalnie po prostu, tak o.
O.
No też piątka, dobra, skip.
No.
Ej, to dawaj może teraz tego na 3-4 otworzymy, co? 3, 4, bum.
Uwaga. 6.
Ja mam 5. Dobra, to chociaż ty coś będziesz miał. Oby postać.
I uwaga. Ostatnie. 3, 2, 1. A, gadżet do Jessie.
Znowu jakiś gadżet? Co to jest? To jest niemożliwe.
No, gadżet, no.
To jakiś rekord gadżetu chyba zrobisz, stary.
Dobra. 3, 2, 1. Cyk. Kolejny megaboxik. Piąteczka. No nie.
Ja też. Dobra, to skipujemy tego megaboxa, skipujemy. Jak piątka, to nie ma co nawet się nad nim zastanawiać.
Nie może być tak dobrze, nie może być tak dobrze, widzowie. Uwaga.
Ej, dobra, Yoshi, dziwna propozycja. Na 3-4 no spack.
No to dawaj.
3, 4, boom.
5.
<laughs> No dobra, nieważne, dobra. Ja już nic nie proponuję w takim wypadku.
O! A, bonusowe, dobra. Ja już podnieta, dobra, <laughs> nieważne. Uwaga, następny.
Nie, no musi się być taka świecąca liczba na dole.
Dobra, stopą następny. Dawaj.
No nie, no dobra. A to ja kolanem.
3, 2, 1.
Boom.
Cyk. 5. No nie, no.
Ja też, ej dobra, coś się popsuło.
Brawl Stars nie lubi stópek chyba. Dobra, jazda dalej. Następny otwieramy normalnie. Wdech. Patrz, bierzemy jak na siłowni.
I teraz na wydechu otwieramy. Pum!
Nie działa, totalnie.
6! 6!
Dobra, Yoshi, chociaż ty traf zadymiarza, dawaj.
A nie, 7 mam!
Co? Znowu masz 7?
W sensie miałem 6, ale double clicka zrobiłem, więc no, dobra.
Aha, dobra. Okej.
Uwaga, albo i nie? Nie wiem w sumie. Dobra, zaraz zobaczymy.
Ale ile masz świecących rzeczy? Powiedz, ile masz świecących rzeczy, to będziemy wiedzieć.
Nie, to jedną, no to 6 chyba.
<laughs> Okej.
Dobra, uwaga, cyk. Zadymiarz! O!
No.
O kurde, Gale!
O! Kozacko, kozacko.
O, Gale'a dostałem!
Dobra.
Dobra, S.
Jest chromatyczny zadymiarz odblokowany, Gale'ik.
Teraz rozprostujemy ręce na boki i wracamy za raz, dwa, trzy i naciskamy. Raz, dwa, trzy. Bum! 7!
Dziwna metoda, ale zadziałała. Szóstka. <laughs> Okej.
7.
Ej, dobra, to dawaj Yoshi, zbijaj do tych liczb takich świecących i na 3-4 otwieramy te świecące rzeczy. Ja mam jedną, ty masz dwie, no to dawaj ty pierwszą, żebyśmy mieli też taką jedynkę świecącą na dole.
Dobra. Dobra. Uwaga, otwieram. Cyk. Gadżet do Broka.
Okej, i dawaj teraz na 3-4. 3, 4, boom.
Gadżet do Leona. Miotacz Leona.
A ja mam gadżet do kiełka. Ej, a weź sobie naciśnij, bo masz takie i na megaboxie, nie?
Dobra.
Weź zobacz, jakie masz procenty szans, stary.
Kurde. A to ja już mam tego. Mam stuknij, stuknij.
Aha, dobra, okej, no nic. No ja mam na legendę, jak widzieliście tam 0, 1, 1.
O nie, stuknąłem. O nie, piątka, przepraszam, stuknąłem przez przypadek.
Ja mam szóstkę. Dobra, ja mam szóstkę, stary. Pyk.
Okej.
I co to będzie? Czy to będzie wreszcie Amber? Gwiezdna moc, podkręcona piłka. Nie, też mi się przyda, bo też z Spike'em ostatnio zacząłem trochę grać. <laughs>
6.
6 masz? Dobra, czekaj, to ja klikam. No już piątka tym razem. No nie może być tak kolorowo.
Dobra, uwaga. 3, 2, 1. Zadymiarz! Co to jest?
Co jest?
Edgar? Ten z szalikiem?
O! <laughs> No!
O stary.
Edgar, on ma taki szalik, ej, ja mam nawet taki szalik, to jest szalik SMTH Store.
O, widzowie, ale czy to szalik smkstore.pl, najlepsze ubrania, szaliki, niesamowite.
Ej, bo ja widziałem generalnie komentarz pod klipem właśnie Team X ostatnim, że ktoś napisał, że Leksiu z tym szalikiem wygląda jak Edgar z Brawl Stars.
Ja. No.
<laughs> Dobra.
<laughs> Ja nie mogę.
<laughs> Okej, dobra, otwieram kolejnego Megaboxa.
Dobra. Mega box, czekaj, i jakie mega skrzynki zawierają 10 razy więcej fantów niż zwykłe skrzynki?
Boom. Mhm, i tam masz procenty na wszystkie szanse, nie?
Okej. A, czekaj, tutaj i. O kurde, widzę.
No, rzadka... Na legendę jak masz?
Legend 0.05.
Ty, to masz dużo mi tak. Ja mam 0.01 i 0.5 to jest fest duża.
Tak? Okej. Dobra, otwieram. Cyk! 5.
6. Ja mam szósteczkę.
No to skipuję.
Okej. Dobra, ja mam mało, mało, mało bardzo procent na legendę, ale może. Może tym razem. Come on. Supercell.
Let's go.
Mam gadżet do Bo. Dobra, ty trafiłeś wszystkie Star Powery, to ja trafię teraz wszystkie gadżety do Bo i siema, dogadali. Ale nie, też mam, ej, ten gadżet też jest spoko, bo mogę sobie zdetonować te miny Bo, nie?
No i...
Od razu kiedy chcę, więc fajnie.
Aha. Razem moglibyśmy mieć wszystko, stary. Bierzemy, już nie ma co się zastanawiać, stary. Nie ma czasu na cokolwiek, musimy wpisać kod Damian i otworzyć mega skrzynkę nosem. Cyk.
Koko, Damian w sklepie jest już wpisywany.
5.
Czas otworzyć skrzynki, no bo dużo gemów mamy.
No, ja już nie mam chyba prawie w ogóle.
I piąteczka, no niestety.
No to piątkę to sobie nawet nie przybiję, bo nie ma co. Kolejna skrzynka.
Jest jak jest.
Ostatnia, ostatnia skrzynka.
To jest ostatnia? Ej, dobra, słuchajcie, bo to jak to jest ostatnia skrzynka, to teraz musi coś wypaść. I widzowie, słuchajcie, mam do was jedno pytanie. Na jakim urządzeniu oglądacie właśnie ten film? Czy oglądacie na telefonie, czy na tablecie, czy na przykład na telewizorze? Napiszcie koniecznie w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawy właśnie, na jakich urządzeniach oglądacie. Ty już na czym najczęściej oglądasz filmy?
iPhone, na iPhone 12 Pro Max 265 giga.
O!
Weird flex, but ok. Dobra, lecimy.
Dobra, ostatni megabox. Ja robię taktyczne 3 obroty, bo to jest mój trik na szczęście.
Uwaga.
<laughs> Widziałeś ostatnio już, jak się kręcę na fotelu.
Dobra.
Także klik, boom.
Widziałem.
Gościu! I otworzyłeś ostatniego megaboxa?
Nie, uwaga. Raz, dwa, cyk. Szybka skrzynka. 6. Dobra, jest git.
Dobra, to otwórz do końca, otwórz do końca. No.
No mam.
I masz na świecącą jedynkę?
Tak.
To dawaj, klikaj.
3, 2, 1, cyk. Gadżet do Tary.
Spoko, to zapraszam cię do mnie, chodź tu stary, chodź tu zobaczyć, co ja mam. <laughs> Przez te moje 3 obroty, mój trik z obrotami.
Kurde.
Gościu, zobacz to. Na moim koncie, gdzie ja mam tylu zadymiarzy, trafiam siódemkę.
O stary.
Musi być Amber, tu musi być nowa legenda, nie? Stary, patrz, już jest dwójka. Dobra, zróbmy to tak, że ja klikam tą, a ty klikasz tą drugą, dobra?
Okej. Dobra, dobra, dawaj.
Dobra, boom. Okej? Star Power, ale dobrze to wróży.
Okej.
Rakieta numer 4, czwarta rakieta Broka, spoko. Dobra, Yoshi, dawaj, traf mi legendę. <laughs> Weź, zrób też taktykę z obrotami, stary. Oj tak, dobra.
Nie, w głowie mi się kręci.
Dobra, nie, no nie przesadzaj, ale dobra, klik.
Bum. Aaaa.
Ej, ale ty jak ty miałeś siódemkę, to też miałeś te dwa Star Powery, nie?
No.
No dobra, słuchajcie widzowie, no to w tym odcinku to by było na tyle. Ja przypominam, że za każde 1000 łapek w górę zwiększamy o 10 zł pulę właśnie w następnym odcinku, a Yoshi tu ledwo, ledwo co niestety...
Żyję, jest w porządku.
Dobra, trzyma się, trzyma się, także...
Ej, widzowie, jedna sprawa do was. Patrzcie, wchodzicie tutaj.
A, no co Damian? Co?
Kod Damian.
Nie, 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 to czerwone nie, to na niebieskie trzeba klikać.
No nie, no ja pokazuję, że kod Damian.
<laughs> A, dobra, okej. <laughs> Dobra, dzięki mordo.
No.
No, także wpadajcie też na kanał Yoshiego, bo tam się pojawił odcinek z Pogromców Mitów ze mną. Byłem trochę zaspany, ale chyba wyszło fajnie. No i to by było na tyle. Subskrybujcie kanał. Siema! Eluwina, tak każda gra się tu zaczyna. Eluwina, dla Tary, Kruka, Spajka, Gina. Eluwina, aha, Eluwina, aha.